Ku, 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 kukułeczko, panieneczko, licz, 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 kiedy mam się ożenić, ożenić. Wylał Oli, wylał Oli, wylał Oli. Pi, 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 a końca patrz, a końca patrz. Rochu, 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 daj nam grochu, daj nam grochu. Kra, kra, w Warszawie, na kawie, kra, kra, w Warszawie, na kawie. Bardzo dawno przed laty było ptactwa wiele, a pan orzeł jako król wyprawiał wesele. Pojął sobie za żonę śliczną panią kaczkę, a maleńka sikoreczka była im za swaszkę. Więc im grzywacz ślub dawał, a gawron z kropidłem, a gołąbek jako żaczek niósł ogień z kadzidłem. Chuda czapla placki piekła, sroczka pomagała, przeto sobie w czeluściach plecki powalała. Sikoreczka z Skakała po słomianym stole, a pajączek jej przygrywał na bącie w stodole. Kukawka siedzi na gruszce i kuku, i kuku, a dzięcioł na chojoku i stuku, i stuku. Bąk tam basem przygrywał, a łabędź tenorem, a co mieli wszyscy zjeść, kruk im porwał z worem. Tak to wyglądało to orle wesele, bo było lasów dużo, a w nich ptactwa wiele. Bo było lasów dużo, a w nich ptactwa wiele. Dziadu, dziadu, daj korale, nie dam, nie dam, bo nie moje tobie diabli, do tego tobie diabli, do tego tobie diabli, do tego. Agata! Zamiata! Pójdź wata, narzyta, ga, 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 ga. Tu ćwierci mi ćwierć, tu ćwierci mi ćwierć, tu ćwierci mi ćwierć, tu ćwierci mi ćwierć. Podpala, podpala. Kuku, kuku, kukułeczko, panieneczko, licz, licz, licz. Kiedy mam się ożenić, ożenić, kuku.
Skądeście, sroczko?
Ze Złotkowa.
Wielki tam chleb?
Jak wasza głowa.
Czego tu chcecie, sroczko?
Pierścioneczka, pozłoteczka, co mi go dała cioteczka.
Chcecie się żenić, sroczko?
A, a po co?
A po co?
A, a po co?
A po co?
Po co?
A po co?
A po co?
A po co?
A po co? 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 A po co? Prawa rączka dziobek, lewa rączka gniazdko. Kra, kra, kra. Gniazdko sąsiad, gniazdko sąsiad, gniazdko sąsiad, gniazdko sąsiad.
Oj, krąży pierścień, krąży, wokoło sobie chodzi. A kto go dostanie, a kto go dostanie, oj, niech się z tym nie zdradzi. A kto go dostanie, a kto go dostanie, oj, niech się z tym nie zdradzi. Oj, krąży pierścień, krąży, oj, ciągle miejsce zmienia. Nie patrz na mnie, nie patrz, nie patrz na mnie, nie patrz, bo ja nie mam pierścienia. Nie patrz na mnie, nie patrz, nie patrz na mnie, nie patrz, bo ja nie mam pierścienia.
Kuku, kuku, kukułeczko, panieneczko, licz, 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 kiedy mam się ożenić, ożenić.